Wigry Suwałki, ŁKS Łomża, Suwalczanie, biało-trzykowa, Łomżanie, czarno-zielonych. No i już za chwilę początek tego spotkania.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa z tego miejsca, tak na dobrą sprawę myślę, że najlepiej byłoby po prostu pogratulować moim chłopakom. Robiłem to w szatni, ale zrobię to też oficjalnie. Po prostu wykonali dobrą robotę. Założony plan taktyczny, gdzieś tam rozpisany, sprawdził się, wiadomo, nigdy nie w 100%, natomiast no, na tyle wystarczająco to, co sobie rozpisaliśmy i to, nad czym przede wszystkim pracowaliśmy cały tydzień, że wynik jest 2-0 i wracamy z 3 punktami do domu, a po te 3 punkty tutaj przyjechaliśmy. Więc drużynie gości i trenerowi życzę powodzenia, dlatego że jest to ciekawy zespół, który się na pewno z każdym meczem rozwija i na pewno ma bardzo solidne perspektywy, a my, tak jak mówię, skupiamy się już na kolejnym meczu. Dziękuję.
Na wstępie chciałbym pogratulować dla zespołu ŁKS-u Łomża i dla trenera zwycięstwa i życzę wszystkiego dobrego w kolejnych meczach. Przede wszystkim uważam, że spotkały się na dzień dzisiejszy dwa najlepsze zespoły tej ligi.
My na pewno żałujemy pierwszej połowy, bo mieliśmy dwie dogodne sytuacje, gdzie przynajmniej jedna musi paść bramka i byśmy prowadzili 1-0 i ten mecz w ogóle by wyglądał inaczej. Co znowu zauważamy? Druga połowa, no niestety, znowu wyszliśmy źle w ten mecz i gdzieś tam zgubiliśmy środek pola, co doświadczony zespół Łomży wykorzystał zimną krwią. Czy był rzut karny? Ja nie będę tego teraz oceniać. Przeanalizujemy sobie, sędzia widział. Jeżeli podyktował, to był rzut karny i już nie chcę do tego wracać. Trudno. Od jednego meczu się jeszcze ligi nie przegrało i uważam, że liga trwa i jeszcze jest sporo meczy. Myślę, że my na pewno musimy patrzeć teraz już przed siebie, nie za siebie, żeby nam za mocno zespoły nie uciekły. A myślę, że z każdym meczem ten zespół będzie coraz lepszy. My się uczymy na swoich błędach i to jest najważniejsze. Jeszcze raz gratuluję dla zespołu z Łomży. Dziś wygraliście wy. Myślę, że przyjdzie ten moment, że my też będziemy tak samo się cieszyć.
Dziękujemy. Czy są pytania? W takim razie dziękujemy.
Jeszcze wzajemnie. Zapraszamy do nas. Nie mamy aż tak pięknego zaplecza technicznego, organizacyjnego.